Cześć, witam na kanale Info Uprawa. W tym filmiku czas na zbiór brukwi. Rekord polski wynosi sześć przecinek osiem kilograma i należy do mnie. Czy w tym, yy, czy w tym roku uda się pobić ten rekord? Zobaczymy. Miałem więcej brukwi, dwie mi zgniły, dwie poobcinałem, które były tam po prawej i po lewej stronie, tak żeby zostały mi dwie największe i żeby one miały więcej miejsca na rozwój. Brukiew to warzywo mało znane, kiedyś bardzo popularne i ratowało wielu osobom skórę, no bo było łatwe w uprawie. No teraz, jeśli chodzi o uprawę brukwi, dalej jest łatwe. Mącznik atakuje tą brukiew dosyć sporo, dosyć mocno i to jest problem. Jednak ten mącznik nie niszczy tej, bru-, tej brukwi aż tak, tylko osłabia jej wzrost, więc to nie jest aż tak złe. Wiadomo, lepiej, żeby tego mącznika nie było, no ale cóż, dobra. Przed zbiorem obcinam wszystkie liście. Tak wyglądają brukwie po obcięciu liści. Czas na ich zbiór i zważenie. cztery przecinek sześć.